No cześć. Niedawno miała miejsce kolejna rocznica zamachu na World Trade Center, a więc postanowiłam nagrać film, w którym opowiem Wam troszkę o filmach i serialach, no i ciut o nowościach wydawniczych, które właśnie z tym zamachem są związane. Ale nie tylko, bo mam też Wam do przedstawienia pewien naprawdę dobry serial, który poświęcony jest tematom związanym z innym zamachem, ale to już sami zobaczycie. Zacznijmy od serialu, który niedawno pojawił się na Netflixie. Jest to serial dokumentalny i on stanowi, można powiedzieć, takie swego rodzaju kompendium wiedzy dotyczące tego zamachu. Nie mamy tam co prawda aspektów technicznych, ale twórcy starają się tutaj trochę pogrzebać w tym temacie, starają się nie być jednostronni, za co ogromny, ogromny plus ode mnie. Tutaj mamy do czynienia z takim przedstawieniem genezy, próby nakreślenia takiej genezy i początków związanych właśnie z rozwojem tego całego konfliktu. Bo na ten zamach nie możemy jednak patrzeć w taki dość wąski sposób, na to nałożyło się dużo czynników i właśnie tym twórcy starają się zająć. Oni próbują właśnie w tym temacie pogrzebać, wskazać nam potencjalne przyczyny, dlaczego tak się stało. Poza tym, co jest bardzo właśnie cenne, nie podchodzą tak płytko do tego tematu, ale też ma tutaj miejsce pewnego rodzaju krytyka polityki, krytyka stanowiska amerykańskiego, tak możemy upraszczając powiedzieć, i nakreślenia takiej sytuacji politycznej krajów zaangażowanych, krajów, które w ten czy inny sposób wiązały się z taką sytuacją, która miała miejsce. To, co jest też bardzo interesujące, to to, że twórcy starają się pokazać nam takie długofalowe skutki. Często zapominamy o tym, że te skutki nie dotyczą tylko społeczeństwa amerykańskiego, społeczeństwa Stanów Zjednoczonych, czy też polityki i systemów bezpieczeństwa w tym kraju, ale ten zamach odbił się szerokim echem tak naprawdę na całym świecie i my, obywatele, którzy przecież bezpośrednio nie uczestniczyliśmy w tym wydarzeniu, no chyba że mieliśmy jakichś krewnych tam, to jednak nie mamy tej świadomości pełnej, w jaki sposób ten zamach wpływa na nasze codzienne życie. Właśnie tak jak Wam wspomniałam, na przykład na funkcjonowanie systemów bezpieczeństwa. Bardzo wiele się od tamtej pory zmieniło. I na to bardzo warto zwrócić uwagę, tak? Bo to jest bardzo istotny aspekt, często pomijany. Jeśli chodzi o ten aspekt emocjonalny, tak możemy powiedzieć, to oczywiście on tutaj jest. Mamy tutaj rozmowy z krewnymi, z osobami, które no, były na przykład w Pentagonie, tak, w trakcie tego zamachu, ale jednak nie mamy tutaj takiej gry na emocjach, czego ja bardzo, bardzo nie lubię, więc za to też ogromny plus ode mnie. Bo niestety w takich produkcjach często się zdarza, że widzów tak się właśnie traktuje i chce się żerować na emocjach, tak? Chce się po prostu takim, no, po prostu zadziałać na emocje i w ten sposób często to działa, że widzowie wtedy, no, wyżej oceniają daną produkcję, bo wzbudziła w nich określoną gamę emocji, tak? No niestety tak się zdarza. Tutaj na całe szczęście czegoś takiego nie ma. Tutaj pod tym względem można powiedzieć, że potraktowano nas widzów poważnie. Choć nie jest bez wad, według mnie ten serial naprawdę trzyma poziom i jeśli jesteście tym tematem zainteresowani właśnie od tej strony politycznej, od tej strony genezy tego zjawiska i skutków długofalowych, to ja polecam. A teraz film, który także niedawno pojawił się na Netflixie, jest to film fabularny z Michaelem Keatonem, no i czego tutaj możemy się spodziewać? No, zapewne czegoś wartościowego. No ale niestety ten film jest taki jak polski tytuł, czyli uwaga, ile jest warte ludzkie życie. Tak, moi mili, właśnie taki jest ten film, tak jak brzmi ten polski tytuł. No tutaj można powiedzieć, że to, o czym Wam wspominałam przed chwilą w kontekście serialu dokumentalnego, czyli takie bardzo płytkie podejście do sprawy, gra na emocjach, wykorzystanie tych schematów, które są w kinie ograne, niestety w ten negatywny sposób można je ocenić, no tutaj to wszystko mamy. To jest historia, możemy powiedzieć, prawnika, który zajmuje się tematem związanym z wypłatą odszkodowań rodzinom ofiar, czyli osób, które zginęły w tym zamachu. No i temat, możemy powiedzieć, że jest całkiem interesujący. Co więcej, możemy powiedzieć, że tutaj widać jakieś chęci ambitnego podejścia do sprawy. Widać tutaj atmosferę Spotlight, widać podobne ujęcia, podobną kolorystykę miejscami. Ale to, co przede wszystkim rzuca się w oczy, możemy powiedzieć, to ta atmosfera taka gęsta, taka duszna, która, no tutaj są próby jej wytworzenia, tak? Widzimy naprawdę tutaj coś podobnego. No ale co z tego, skoro nic z tego? Jest to podobne, ale zupełnie do Spotlight się nie umywa. Ja fanką jakąś wielką tego filmu, to znaczy Spotlight, nie jestem, ale jestem też świadoma, że jednak ten film jest technicznie dobry, trzyma poziom. No i mimo użycia pewnych schematów, także w tamtym filmie, nie jest to tak płytkie i tak nachalne. Tutaj niestety nie ma to w zasadzie żadnej wartości, tak możemy powiedzieć, to niczego nie wnosi. Widzimy tylko żerowanie na naszych emocjach, wykorzystywanie ich, co kompletnie się nie udaje, bo jest to tak płytkie, że niestety to ani nie wzrusza, ani nie porusza. Ja bardzo tego nie lubię, kiedy wykorzystuje się w ten sposób nasze emocje i po prostu przedstawia Aktorów, tak, którzy wcielają się w rolę rodzin ofiar, którzy płaczą i bo ten zjadł śniadanie tego dnia, ten nie zjadł tego śniadania, ten płakał, ten nie płakał i teraz tutaj, no to jest dramatyczne po prostu. Co więcej, tutaj rzekoma przemiana wewnętrzna, czyli tego głównego bohatera, prawnika, w którego wciela się Michael Keaton, no tutaj też mamy do czynienia po prostu z żenadą, ponieważ ten prawnik, który jest taki surowy, taki tutaj patrzy, tak możemy powiedzieć dosyć przedmiotowo względem ludzi, tak, ponieważ tymi schematami prawniczymi, możemy powiedzieć, ich ocenia i wszystko chce wycenić, tak. No tutaj taki bardzo, bardzo kwadratowy, możemy powiedzieć, portret psychologiczny. No i oczywiście w kontakcie z tymi rodzinami ofiar, które tak płaczą rzewnie i tutaj wylewają swoje łzy, no to też prawnik oczywiście też zaczyna płakać, się zmienia i widzi nagle w człowieku człowieka. No tak, czyli wszystko to, co już dobrze znamy i niestety w takiej bardzo, możemy powiedzieć, płytkiej, płaskiej formie, nieatrakcyjnej zupełnie w żaden sposób i zupełnie nieprzekonujące, wręcz irytujące. Takie jest moje zdanie i oczywiście pamiętajcie, że wszelkie gorzkie słowa, które tutaj padają, nie są wymierzone w rodziny ofiar, co jest oczywiste, tylko w aktorstwo, w taką konstrukcję tego filmu, tak? Właśnie, aktorstwo, bo jeszcze o tym nie wspomniałam, jest po prostu tragiczne. Michael Keaton robi co może, ale niestety jest to film jednego aktora, tak możemy powiedzieć. No jest tam jeszcze Stanley Tucci, który robi co może także i ja tego aktora bardzo, bardzo lubię. No ale no tutaj niestety nie da się zrobić z takiego materiału czegoś dobrego, więc ja absolutnie odradzam, nie oglądajcie tego filmu, nie traćcie swojego czasu. I tyle. A teraz wróćmy na chwilę do klasyków, czyli World Trade Center z ikoną kina kultowym Nicolasem Cage'em, którego połowa osób no, nie znosi, się z niego śmieje, a druga połowa go uwielbia. Ja powiem Wam szczerze, że do tego filmu, do aktora mam jakiś tam sentyment przy całej świadomości tego, że no, on podąża po prostu tymi wszystkimi znanymi schematami, ogranymi, że tutaj rzeczywiście chce wzruszyć nas i poruszyć i tak dalej, to jednak ja czuję w nim jakąś taką historię. Ja czuję w nim jakiś taki element prawdy i uczciwości. Powiem Wam, że jest to oczywiście historia także oparta na faktach, tak? Są to postacie wzorowane na rzeczywistych osobach. Jest to historia strażaków, którzy wyruszają, aby uratować kogo się da, po prostu. No i powiem Wam, że mimo właśnie świadomości tych wszystkich wad, ja tutaj czuję pewną dozę prawdy, pewną dozę empatii i próbę stworzenia czegoś głębszego mimo wszystko, mimo podążania tymi wszystkimi ogranymi schematami. Więc według mnie nie jest to ani wybitne kino, absolutnie, jest też mocno nużące, trzeba przyznać, ale też nie jest to zdecydowanie coś, co, no, o czym przed chwilą Wam mówiłam. Dla mnie tak pół na pół, no, jest tam jakiś sentyment.
I kolejny tytuł, a on z kolei także oczywiście opiera się na prawdziwej historii i jest to film niezwykle poruszający. On tutaj wiem, że zgarnia mnóstwo negatywnych opinii, ale według mnie naprawdę trzyma poziom i jest dobry, jest przekonujący. Oczywiście, że ma tam pełno wad, ale naprawdę ja oceniam ten film bardzo dobrze i powiem Wam, że chyba 2/3 filmu przepłakałam i tyle, ile stresu czułam oglądając ten film, no to naprawdę przy innym filmie nie pamiętam, czy mi się to zdarzyło aż tak. Więc naprawdę ja polecam. Jest to historia osób, które dowiedziały się w trakcie lotu samolotem, co się dzieje i że ci zamachowcy, którzy przejęli ten samolot, mają w tym konkretny cel i niestety chcą dokonać zamachu na World Trade Center. Więc osoby, które się o tym dowiadują, nie tylko zachowują w miarę możliwości zimną krew, dzwonią do swoich bliskich i się z nimi żegnają, to jeszcze próbują zmienić kurs tego samolotu, tak aby przynajmniej, wiedząc, że oni i tak już są skazani właściwie na to, że zginą, aby przynajmniej nie powiększać tej tragedii. Więc to jest po prostu tak ogromny heroizm i tak poruszająca historia, że dla mnie ten film był naprawdę niezwykle, niezwykle poruszający, więc ja polecam. A teraz serial, o którym opowiadałam Wam na samym początku, czyli 13 listopada, Zamachy w Paryżu. Nie wiem, czy pamiętacie, ale 6 lat temu miały miejsce właśnie takie zamachy na terenie Paryża. Jest to serial dokumentalny oczywiście i bazą tego serialu są rozmowy z osobami, które były w tych kafejkach w klubie muzycznym w trakcie dokonywania tego zamachu i udało im się przeżyć. Więc już możemy się spodziewać, że ten ładunek emocjonalny będzie naprawdę bardzo, bardzo duży i rzeczywiście tak jest. Co jest bardzo istotne, to forma i konstrukcja techniczna tego serialu, bo tutaj nie mamy takiej standardowej formy, ale mamy tutaj bardzo silne zaangażowanie widza poprzez takie chronologiczne przedstawienie tych wszystkich wydarzeń. My minuta po minucie w zasadzie widzimy, co się działo w poszczególnych miejscach. Mamy bardzo dobry montaż, mamy przechodzenie z miejsca na miejsce także za pomocą mapki, która pomaga nam w lokalizacji tych wszystkich wydarzeń i też wpływa na nasze bardzo silne zaangażowanie. Rozmowy są wstrząsające i myślę, że naprawdę jeśli jesteście zainteresowani tym tematem, losami tych osób i tego, jak to wszystko się dokonało, jest to jeden z lepszych seriali, które pomagają nam w jakiś sposób zrozumieć to wszystko, co się wydarzyło, jak te osoby się czuły. Oczywiście o tym mówię, a nie o genezie samych zamachów, bo tutaj duży nacisk mamy właśnie na ten aspekt emocjonalny, na to, żeby poczuć więź jakąś z tymi osobami i spróbować wyobrazić sobie, co one przeszły. Więc według mnie zarówno technicznie, jak i pod tym względem serial jest bardzo dobry i ja Wam go polecam. I teraz tak szybciutko, moi drodzy, dwie książki, o których Wam na początku wspominałam. Obie dotyczą właśnie zamachu z 11 września. Pierwsza książka, Wydawnictwo Poznańskie. Dzień, w którym zatrzymał się świat, Michel Cukow. To jest historia, która przedstawia losy osób, które niestety w tym zamachu zginęły. To są ostatnie dni, próba nakreślenia ich relacji międzyludzkich, ale w taki sposób, który nie żeruje na naszych emocjach, tylko po prostu przedstawia nam sylwetki tych osób, abyśmy my mogli bardziej wczuć się w tę sytuację, poznać ich życie i to, jakimi były osobami. To jest taki gest upamiętnienia, próby oddania szacunku tym osobom. Mam nadzieję, że jest to na tyle rzetelne i takie dość zdystansowane, bo myślę, że dystans tutaj akurat będzie działał na plus, że dostarczy to wglądu właśnie w ich sytuację, ale bez takiego, wiecie, żerowania na emocjach. Jest to wydawnictwo poznańskie, więc spodziewam się, że poziom będzie naprawdę dobry. I teraz druga książka, Jedyny samolot na niebie, historia mówiona zamachów z 11 września, Garrett M. Graff. To jest wydawnictwo SQN, czyli Sine Qua Non. Moi drodzy, to też jest kobyłka, ale tutaj w odróżnieniu do poprzedniej książki mamy do czynienia z historią osób, które bezpośrednio jakoś z tym zamachem miały do czynienia. Oczywiście nie mówię tutaj o osobach, które zaaranżowały ten zamach, czy też brały w nim udział w jakikolwiek sposób, ale które były potencjalnymi ofiarami, ale udało im się przetrwać, uciec, w jakiś sposób zmieniły się ich plany w ostatnim momencie. Z tego co wiem, tak to będzie wyglądało. Ja książek tych jeszcze nie czytałam, dlatego tak mówię bardzo abstrakcyjnie i tak bardzo po łebkach. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Kiedy tylko te książki przeczytam, oczywiście pojawi się na kanale osobny film i wtedy Wam wszystko dokładnie opowiem. A na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Oczywiście zachęcam gorąco do zerkania na mój Instagram i zapraszam Was do oglądania kolejnych filmów na kanale. Cześć!